Dotarłyśmy do Lipnicy, jesteśmy z gminy Mucharz. Nasza droga prowadziła z Zubrzycy Górnej od skansenu. Długość trasy wynosiła jedenaście kilometrów. Trasa świetna, kilka zrobiłyśmy odpoczynków, ale jesteśmy pełne zawsze humoru, śmiechu i szło nam się bardzo dobrze. Pozdrawiamy wszystkich tutaj turystów, szczególnie pana wójta Lipnicy Wielkiej i czekamy do rozpoczęcia całej imprezy. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
Dzień dobry, witam serdecznie na mecie dwudziestego piątego rajdu Złazu Samorządowca u podnóży samej Babiej Góry. Część ekip, część y, osób szło łatwiejszymi trasami, inni szli przez sam szczyt. Bardzo dzielnie się spisali. Zeszliśmy co dopiero z samego szczytu. Pogoda nam, jak widzicie Państwo, dopisała. Jest super dzień. Bardzo serdecznie wszystkich witam, bardzo serdecznie wszystkim gratuluję tego przejścia, tej, tego spotkania i oby częściej w takich warunkach i okolicznościach, żebyśmy się spotykali. Dziękuję, życzę wszystkiego dobrego.
Dobre. Som veľmi rád, že som sa mohol zúčastniť tohto krásneho stretnutia za všetkých týchto starostov našich z Hornej Oravy. Takže už sme tu ďalší rok týchto úradov samo akože gmin babiogorských. Za náš región Babiehorských by som chcel veľmi pekne poďakovať ešte raz za pozvanie a dúfajme, že znova o rok sa tu stretneme na takomto krásnom podujatí. Ďakujem pekne.